Cześć, jak się macie? Z tej strony Mat Mat Fifa. Robimy paczkę yy, The Best of dwa. Urodziny F U T, przyszłe gwiazdy lub Road to the Final. Yy, pierwsze S B C przepaliłem tam Hipę, Hipestrosę i Pachercho. W tym troszeczkę musiałem wydać, pokombinować. Przepalam Litmanena, bo po prostu nie potrzebuję go. Chyba że przepalę Riquelme. Ale według mnie Riquelme jest po prostu lepszy. E, zobaczcie, tu Litmanen ma... Mm, nie wiem właśnie, kogo przepalić. Riquelme ma dobre strzelanie. Nie, gorsze od... Y, to właśnie, dobra, przepalam Riquelme, bo przecież to jest ikona w Prime Moments. Y, te Litmanen. No, to jest koniec FIFA. To trzeba po prostu przepalać. Taarabt też sobie idzie. Już przepaliłem jedno S B C, więc trudno. Ja się tu nudzę. Ja muszę robić jakieś S B C po prostu, żeby w ogóle wytrzymać w tej Fifie. Oczywiście FUT Champions spróbuję zagrać. E, może jeszcze n-, jak będę miał fazę na FIFA, to może zagram. E, tu widzimy jakieś dwie karty, oczywiście one będą dużo warte. I teraz znowu robimy na ślepo, tylko żeby nie wpadł Riquelme. Jest jeden jeden na ślepo, ja tylko dźwięki słyszę. Może być chyba nawet karta... Nie, muszą być walkout. Nie wiem, co tu będzie. Pewnie się śmiejecie pod nosem albo mówicie, o, jak fajnie trafił. A, no już wiem po dźwięku, że to jest urodzinowa, ale tyle tylko wiem. Wysyłam do klubu. Tylko tyle wiem, tylko tyle. A urodzinowe, więc... Ale może być jakiś Eggestein, więc... E, teraz patrzymy. E, to będzie w moim klubie. Szukamy oczywiście po narodowościach. Albo po liga, bo to jest paczka przecież e, taka e, po liga poszukamy. Premier League. Tu jest tylko wypożyczony Cancelo, spokojnie. E, dalej. Nie, tu raczej nie ma żadnego. E, po top pięć na początku. Powiedzmy Liga Francuska, to nie tu. Serie A. To nie tu. Bundesliga. Da Costa. Hmm. No zobaczymy. Da Costa.
No, nie będzie pasował zdecydowanie do składu, ale... Ale kolejny prawy obrońca do kolekcji, super. Tutaj Hipestrosa i Taarabt. Mm, tutaj najnowsze. Da Costa. No, będzie fajny prawy obrońca, bo on jest chyba prawy, nie? C P S niby. No ale prawy. Jest, ma pięć sztuczek, cztery słabszej nogi, super zmiennik. Tu ma jakieś fajne karty. Wszystkie. Jakieś fa... No patrzcie na mój klub, no po prostu jest pusty. Nie, tu weźmiemy brązową kartę. O, tu jest najgorsza brązowa. No i tak Pachercho Riquelme zostało. Tu i tak wejdzie Litmanen. Został Pachercho, no dobrze. Żegnam was z tym widokiem. Według mnie to nie jest zły traf. A, może mam pomysł. Porównajmy cenę. A, dobra, e, trzydzieści parę tysięcy, a ja przepaliłem ikonę. Dobrze, chciałem się pobawić, więc na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.